Witajcie. W weekend stuknęło nam 10 tysięcy subskrybentów. Nie tak dawno nagrywałam filmik z podziękowaniami z okazji 1000 subskrybentów, a teraz już 10 tysięcy Was jest, macie gdzieś tam mnie zapisaną i słuchacie rzadziej bądź częściej. Dziękuję Wam wszystkim, że jesteście, że rozwijacie się razem ze mną, bo oglądając, komentując, podrzucając kolejne tematy też zmuszacie mnie do poszukiwań i do rozwoju, więc myślę, że motywujemy się wzajemnie do pozytywnych zmian, więc dziękuję wszystkim, którzy oglądają, udostępniają i tak dalej, komentują. Dziękuję też w tym miejscu patronom i osobom, które też wspierają poprzez darowizny w sposób finansowy. Dziękuję, to też bardzo motywuje do dalszej pracy, bo wiadomo, że działalność internetowa nie daje tak namacalnych efektów jak inne formy działalności, więc bardzo Wam w tym miejscu też serdecznie dziękuję za wsparcie i motywację do dalszego działania. Dzisiaj atakują mnie biedronki. Są ostatnie ciepłe dni przed zimą i biedronki atakują ludzi i domy i próbują gdzieś się schować na zimę. I co jakiś czas wyciągam sobie z włosów biedronki. Taka dygresja. Więc z okazji tego dziesięciotysiąclecia, że tak powiem, chciałam Was zachęcić jeszcze raz do zadawania pytań pod filmem, do podrzucania tematów, które Was interesują. Ostatnio w zakładce społeczność na moim kanale zrobiłam taką ankietę. Przyszło mi do głowy parę tematów takich bardziej, powiedzmy, z życia, niekoniecznie takiego rozwoju duchowego, tylko bardziej życia, że tak powiem, w społeczeństwie, dotyczące zdrowia, rodziny i tak dalej. I jeżeli wejdziecie na moim kanale w zakładkę społeczność, to ankieta nadal tam jest i możecie zagłosować lub skomentować pod filmem, jeżeli kilka tematów Was interesuje, chcielibyście, żeby te filmy zostały nagrane, możecie też napisać w komentarzu. Wezmę to wszystko pod uwagę. I stopniowo będę nagrywała, będę poszerzała też tą tematykę zgodnie z tym, co się u mnie dzieje, bo też dużo rzeczy się zmienia. I zgodnie też z waszymi zapotrzebowaniami będę się starała wychodzić naprzeciw waszym oczekiwaniom, więc zachęcam do zajrzenia do ankiety i do komentowania. Tam też pojawił się temat totalnej biologii. Chcecie, żeby to poszerzyć. Jeżeli macie też pomysły z totalnej biologii, jeżeli Was interesuje jakiś konkretny obszar czy tematyka jakichś konkretnych chorób, możecie to też wpisać w komentarzu pod ankietą albo w komentarzu pod tym filmem. No i myślę, że stopniowo będziemy rozszerzać się w różnych kierunkach.
Trochę będzie też o związkach, trochę będzie o rodzinie. Oczywiście nie zabraknie tematów praktycznych, myślę, <laughs> że praktyka też będzie się pojawiała. Dobrze, więc podziękowania czas zakończyć. Jeszcze raz dziękuję, że jesteście. Fajnie jest do Was mówić. Choć nie wszystkich Was znam, to mam wrażenie, jakby się tutaj tworzyła taka znajomość mimo wszystko. Do zobaczenia wkrótce i jeszcze raz dziękuję i piszcie, czego potrzebujecie, jakiej tematyki. Pa, pa.